Witajcie miłośnicy detailingu. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was do wnętrza BMW E36 w Cabrio.
A pokażemy Wam, jak czyścić tworzywa sztuczne preparatem potocznie zwanym APC. Rozwijając skrót, jest to All Purpose Cleaner, po polsku znaczący uniwersalny środek czyszczący.
A ten samochód jest projektem, który jest realizowany już od dosyć długiego czasu i przez cały ten okres stał bez dachu.
Także w środku jest masakra, ale zanim wejdziemy do środka, pamiętajcie o tym, że najpierw trzeba umyć auto z zewnątrz. BMW mamy już umyte i teraz śmiało możemy zająć się wnętrzem. Ale zanim przejdziemy do czyszczenia elementów z tworzyw sztucznych, najpierw musimy bardzo dokładnie wyodkurzyć samochód.
Okej, możemy przejść dalej, ale ja mam pytanie, co będziemy potrzebować, bo myślę, że to jest też dosyć ważne w tym odcinku.
No tak, no palcem trzeć nie będziemy. Będziemy potrzebować tak, pędzelka, mikrofibry, najlepiej dwóch i oczywiście buteleczki z kanionem do aplikowania preparatu.
Ja tak sprostuję, kanion to jest nic innego jak zwykły spryskiwacz, a jeszcze moim zdaniem jedna bardzo potrzebna rzecz, a mianowicie rękawiczki gumowe, żeby zadbać o wasze bezpieczeństwo.
Prawda. I bardzo dobrze też jest wspomóc się sprężonym powietrzem. Jeżeli nie mamy gdzieś w garażu czy pod domem sprężarki, to sprężone powietrze najnormalniej można kupić w sklepie.
Z tego co mi się wydaje, APC jest kolejnym złotym środkiem detailingu, bo nie ograniczamy się tutaj tylko i wyłącznie do samych plastików czy tam tworzyw sztucznych w samochodzie, bo również opony możemy umyć APC.
No nie. Tak, możemy umyć tym opony, dywaniki gumowe, nadkola, wszelkiego rodzaju niemalowane plastiki. Co jeszcze? No generalnie uniwersalny środek czyszczący. Możemy także używać go w domu. Możemy użyć go do mycia, do czyszczenia blatów, do czyszczenia podłogi, do czyszczenia różnych innych właśnie powierzchni.
Czyli panowie, słuchajcie, jeżeli chcecie zostać bohaterem w swoim domu, nie tylko w samochodzie, APC jest dla was po prostu stworzone. Co do skóry, skóry
Właśnie, tutaj też chciałem to wspomnieć. Jeżeli chodzi o skóry, no niektórzy producenci jednak deklarują, że ich preparaty typu APC są dedykowane, można inaczej, można nimi czyścić skórę. Otóż nie, ja bym się z tym wstrzymał. Jeżeli chodzi o skóry, to jest bardzo delikatna sprawa i tutaj raczej trzeba używać środków dedykowanych.
są stricte przeznaczone produkty do zastosowania na przykład na skórę, do czyszczenia skór, no i przede wszystkim do zabezpieczania, z tego również zrobimy odcinek. No dobra, skóra skórą, ale pamiętam jedną sytuację, że chyba APC czyściłeś fotel obszyty po prostu materiałem, tak?
Tak, ponieważ preparat typu APC w odpowiednim stężeniu nadaje się do prania ekstrakcyjnego za pomocą właśnie odkurzacza piorącego. Jeszcze czego bym nie proponował robić, no to nie proponowałbym czyścić właśnie preparatem APC szyb.
Szyb, no tak, no nie.
No, zostają smugi, preparat jest jednak troszeczkę tłusty, no i no, nie jest tak jak do końca. Jednak na bazie alkoholu bądź octu preparat do czyszczenia szyb na pewno będzie działał lepiej na szybach niż właśnie preparat APC.
Okej, czyli APC nie na szyby, ale na uszczelki gumowe wypędzelkować śmiało sobie można.
Tak, jak najbardziej.
Dobra, przechodzimy do środka.
Żeby pokazać Wam, jak działa preparat, zrobiliśmy połówkę, czyli przedzieliliśmy element taśmą klejącą. Z jednej strony będziemy czyścić, druga część będzie nieczyszczona i oczywiście będzie widać. Preparat zrobiliśmy 50 ml APC na 950 ml wody, temperatura wody około 45 stopni. I teraz tak, jak aplikujemy preparat? Aplikujemy go bezpośrednio w pędzelek, wtedy będzie się nam pienił i kolistymi ruchami. Następnie preparat z brudem ściągamy mikrofibrą. Drugą fibrą suchą docieramy preparat do sucha i w miejscach trudno dostępnych dla mikrofibry wspomagamy się powietrzem. Jeżeli czyszczenie nie zdało rezultatu egzaminu, no to należy powtórzyć czynność albo zwiększyć stężenie preparatu. Oczywiście to jest tylko zalecane przy mocniejszych zabrudzeniach. I przypominam, jeżeli nie macie takiego pędzelka, jak najbardziej może być taki zwykły z marketu, ale pamiętajcie o tym, że z jak najbardziej miękkim włosiem i najlepiej naturalnym i metalowe okucie okleić taśmą izolacyjną, żeby nie porysować jakichś tam dookoła elementów. Jeżeli mamy w aucie przyciski tego typu, musimy uważać ze stężeniem APC, po prostu żeby nie zmyć z nich znaczków.
Podczas czyszczenia plastików APC zauważyłem jedną rzecz. Faktycznie plastiki są mega czyste, jednak nie mają takiego swojego blasku, który byśmy oczekiwali. Jest tak dlatego właśnie, że APC ma zadanie wyczyścić plastiki, a nie je w jakiś sposób zabezpieczyć. Dlaczego tak jest, Mateusz, i co zrobić z takimi plastikami?
No tak. Jeżeli chodzi o APC, głównym zadaniem APC jest wyczyszczenie wszelkiego rodzaju brudu i zanieczyszczeń, który jest wniknięty bądź przylegający do plastiku. A także APC usuwa wszelkiego rodzaju woski czy też inne dressingi, które były wcześniej aplikowane na daną powierzchnię, na dany element. I żeby uszlachetnić i zabezpieczyć przede wszystkim plastik, należy aplikować jakiś dressing.
Ok, czyli po aplikacji dressingu mamy plastiki zabezpieczone przed promieniami UV przede wszystkim.
Jak najbardziej.
Więc co? Pokażemy Wam teraz, jak będą wyglądały plastiki po dressingu.
Znowu połówka. W przypadku BMW użyjemy wosku do wnętrza Interior Finish od Manufaktura Wosku. Zamaczamy aplikator. Pierwszym razem troszeczkę więcej. I kolistymi ruchami aplikujemy. Po odczekaniu kilku bądź kilkunastu minut, w przypadku właśnie tutaj Interior Finish od Manufaktury Wosku, producent deklaruje, że można nawet czekać 20 minut. Niech sobie ten wosk elegancko się wchłonie w ten plastik i niech sobie doschnie. Docieramy takim samym sposobem, jak docieramy wosk na lakierze. Miłośnicy, nas przy Bawarce czeka jeszcze wiele pracy, ale to, co chcieliśmy Wam pokazać, to Wam pokazaliśmy. Mam nadzieję, że wiecie już, jak zadbać o swoje plastiki, czym je czyścić i jak zabezpieczać. Jeżeli będziecie nas śledzić, w przyszłości na pewno zobaczycie efekt końcowy tego projektu.
Więc jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał oraz śledźcie nasze poczynania na Facebooku i Instagramie. Zapraszamy Was również do naszego studia. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć!